Dzień dobry, Justyn Adamski. Chciałbym zaprezentować, w jaki sposób można wyeksportować wszystkie dokumenty zgłoszeniowe i rozliczeniowe, jakie zostały wystawione dla danego płatnika do zewnętrznej bazy, która następnie może być zaimportowana do innej bazy płatnika. Otóż nie robi się to przez archiwum płatnika, jakie można zdefiniować tutaj w administracji, ustawienie archiwum. Tego się nie robi przez tą opcję. To się należy wykreować zewnętrzną bazę dobrze, lub wyeksportować dane do zewnętrznej bazy, która istnieje. Jeżeli nie posiadamy czystej takiej bazy zewnętrznej lub nie posiadamy bazy docelowej, do której chcemy eksportować, należy taką bazę wcześniej sobie stworzyć. Administracja, ustawienie bazy i tu jest taka opcja zmień bazę. Utworzymy nową bazę. Będzie to baza Access. Wskazujemy jej lokalizację AZS na przykład, niech będzie. Będzie hasło 1, 2, 3, 4. To hasło jest bardzo ważne, bo więc oddając wszystkie dane jakiegoś płatnika w zewnętrznej bazie, musimy także ujawnić to hasło, bo to hasło będzie potrzebne potem przy imporcie danych. I utwórz bazę. Zostanie utworzona. Należy skonfigurować jakiś jeden, na przykład firma 1, niech to będzie osoba fizyczna. Manualne wprowadzenie, oczywiście to jest takie początkowe. Jakiś trzeba NIP podać i podać jakieś fikcyjne dane, po to tylko, żeby zmusić płatnika do wykreowania takiej bazy czystej. No i już mamy taką czystą bazę. Następnie należy się z powrotem przełączyć do naszej podstawowej bazy. Oczywiście możecie Państwo robić to tylko w sytuacji takiej, w której znacie hasło do swojej bazy danych. Ja to hasło znam, bo je w przeciwnym.
Po przeciwnym przypadku, kiedy Państwo nie znacie, nie jesteście w stanie wrócić do swojej bazy. Należy zalogować się w kontekście. Teraz należy z górnego menu wybrać opcję Płatnik, rejestr płatników, wskazać firmę, którą chcemy eksportować, narzędzia archiwizuj. Brak skonfigurowanego archiwum. Jak wspomniałem wcześniej, my nie będziemy korzystać z domyślnego archiwum, bowiem archiwum domyślne, jakie jest w programie Płatnik, działa tylko i wyłącznie z podstawową bazą. Nie zawiera wszelkich informacji. Będziemy eksportować do zewnętrznej bazy. Na tym etapie możemy zaznaczyć opcję tu usunięcia, jeżeli nie chcemy, żeby w bazie, w której były dane, po wyeksportowaniu, żeby zostały usunięte. Nie zalecałbym zaznaczania tej opcji przed tym, zanim upewnimy się, że prawidłowo zostały dane zaimportowane do innej bazy. Chyba że mamy archiwum i jesteśmy pewni, że możemy powrócić do sytuacji takiej, w której będziemy mieli dane tego płatnika. Należy wskazać ścieżkę i plik oraz podać hasło. Ja mówiłem, że utworzyłem hasło z bazą 1, 2, 3, 4. I proszę, trwa proces wyeksportowania wszystkich danych do zewnętrznej bazy, w której, tak jak pokazywałem wcześniej, będziemy mieli dwóch jakby płatników. Firma 1 to jest firma ta, którą założyłem po to, żeby wykreować czystą bazę, oraz dane płatnika, którego dane poddaliśmy eksportowi. Oczywiście w starej bazie pozostaną mi też wszystkie dane związane z tym płatnikiem. Mogę teraz przełączyć się do tej nowej bazy i zobaczyć, jakie dane tam zostały wyeksportowane. Zmień bazę, wskaż. Dalej przeglądamy, a więc była to baza AZS i hasło 1, 2, 3, 4. Połącz. I tak jak mówiłem wcześniej, mamy wszystkie pliki związane z danym płatnikiem. Możemy tą bazę skopiować na pendrive'a i oddać klientowi, który rezygnuje z naszych usług. Dziękuję, do widzenia.